I jeszcze taki szybki mały update do poprzedniego odcinka. Tam na końcu ściągnąłem tą osłonę, bo tam rolkę wymieniałem, ale nie skończyłem, tam film się skończył. Więc tu już otwór, śruba rozwiercona, jest już naprawione. Już tu pasek nie obciera obudowę. I tak ona przydałoby się ją wymienić, może ją się wymieni kiedyś, bo już ma to nacięcie takie, co pokazywałem w poprzednim filmie. O, bo ta śrubka była urwana, obudowa odstawała i pasek przeciął, ale teraz już jest ok. O, o, jeszcze tu takie te smechy muszę wyjąć. Aha, dobrze, że... O. O. Dobra, i teraz nie udało mi się wtedy nagrać. O, o kurczę, dwie rączki trzeba. Napinamy tu. Wyciągamy to zabezpieczenie. O. I już mamy pasek napięty. I poskładane wszystko. Czyli z paskiem już temat zamykam. A no i tu oczywiście dokręcamy tą śrubę na imbusa później, jak to już się wszystko napnie ładnie. Uruchom! O, tu jeszcze się olej leje. I mam wrażenie, że to jest spod filtra. Komuś się chyba uszczelka podwinęła. Ale i tak jest olej do wymiany, więc wymieniamy go i będziemy obserwować, czy dalej kapie. A jak nie, to będziemy dalej szukać. Ale tu na kamerze tego nie pokażę. Ale tak mam wrażenie, że tam jest uszczelka właśnie podwinięta i dlatego się tu leje. Tak widać właśnie, jakby tam był olej. No i tak wymieniamy olej i filtr, więc, więc nie ma się tu co bawić z tym. Myć to, obserwować, wymienić i wtedy obserwować. Ale raczej, raczej spod tego filtra się gdzieś leje. Taki tu nawet mokry jest, tam gdzieś, o. Dobra, wymieniamy olej.
Dobra, i wydobyłem filtr. Bardzo był lekko dokręcony. Tam jest ciężki dostęp do tego i ktoś go chyba nie dokręcił mocno i nie docisnął się i przez to się lało, tak mi się wydaje, bo, bo lekko, bardzo lekko poszedł. Wkładamy nowy, bo tu już przebiegu może nie ma, bo tam ma chyba sześć tysięcy olej, ale trzy czy cztery lata temu wymieniany był,
Ile? Cicho, kurwa, co ty?
bo samochód więcej stał niż jeździł, więc trzeba go wymienić. Już poskładane. Tu widzę teraz gałeczkę trzeba będzie jeszcze wymienić. O nie, teraz jest ok. Bo przerywa ten samochód. Chciałem to nagrać, ale teraz akurat jest ok. Najczęściej tak właśnie przy ruszaniu potrafi tak, tak jakby mu paliwa brakowało odcinać. Ale teraz się już zagrzał i może będzie ok. Wlaliśmy też paliwa i tego środku przeczyszczającego do wtrysków, bo tu na komputerze wyskoczył, chyba na poprzednim vlogu, tam sprawdzałem błędy, to wyskoczył właśnie wtryskiwacz piąty, że coś z nim jest nie tak. No i wlaliśmy to do przeczyszczenia. No z dwadzieścia kilometrów zrobiliśmy i na razie jest, akurat teraz jak nagrywam, jest ok. O, oj.
No nie, teraz jest ok wszystko. Dobra, może się uda to nagrać później.
Two hours later.
Nie udało mi się tego nagrać, ale samochód takie ma dławienie się właśnie jakby bardzo, jakby paliwa brakowało. Tak aż praktycznie ca-, no całym samochodem jakby mocno zahamował, takie jest wrażenie. Tak gwałtownie. I są takie błędy. O kurczę, nie wyostrzy się. Kurczę, nie chce się to wyostrzyć. Jest tak, błąd trzydzieści cztery, zawór parownika. Błąd siedem, przepływomierz powietrza. I błąd dwa dwa osiem, wtryskiwacz piąty. Przyczepiłbym się tego wtryskiwacza, bo to jest właśnie taki objaw, jakby paliwo mu odcinało. Coś w tym stylu. No ale na razie dobra, odczytaliśmy. Już wiemy, mamy więcej informacji. Ale musimy dopracować, czemu tak jest. Wlaliśmy też tego środka na przeczyszczenie wtrysków. Trochę pojeździmy, bo na razie zrobione jest piętnaście kilometrów. I zobaczymy, co się będzie działo. Może go gdzieś odetka. Ale bym się... Ale przyczepiłbym się tego wtryskiwacza właśnie. O, teraz jest... O. Jak widać, takie błędy wyskakują. Ja bym się przyczepił tego wtryskiwacza. Bo właśnie jest taki objaw, jakby paliwo mu odcinało. Ale już sobie te błędy spiszę. Wcześniej, jak podłączaliśmy ją kiedyś, nie było przepływomierza powietrza chyba, z tego co pamiętam, a teraz jest w błędach przepływomierz powietrza. Dobra, ale trzeba coś szukać w tym wtryskiwaczu raczej. Postanowiłem zajrzeć tu do cewek. I tu była luźna ta masa. Dokręciłem ją i tutaj jest przepływomierz niedokręcony. I tam wyskakiwał błąd właśnie. O, teraz się akurat... O, tędy może gdzieś tam lewe powietrze łapać delikatnie. Dokręcę to. To dokręciłem. I zobaczymy. Może coś się poprawi. Tylko teraz nie będziemy wiedzieć, co było przyczyną, ale raczej obstawiam to, jeśli się poprawi. Bo to jest masa jakby do cewek. I zamieniłem też cewki miejscami z piątej na czwartą. Bo mówię, może to być cewka, bo tutaj diagnoza komputerowa to nie jest taka jak w tych nowszych samochodach, że tak powie dosłownie, tylko tak bardziej ogólnie. Tym bardziej tym moim starym komputerem, bo nowy komputer to się nawet z tym samochodem nie chciał połączyć. I podłączyłem się takim starszym. To odczytaliśmy tam te błędy właśnie. No nic, dokręciłem to, dokręcę to i zobaczymy za jakiś czas.
No i powiem wam, że przejechaliśmy ile jest? dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć kilometrów, no to było piętnaście, to dziesięć kilometrów zrobiliśmy mniej więcej samochodem po dokręceniu tej masy i na razie ani razu nie przerwał. Ok, pięknie chodzi i, a, i nie gaśnie, bo on jeszcze potrafił gasnąć sam, sam z siebie ten samochód. Ale wiadomo, jeszcze się przedwcześnie nie cieszymy, trzeba tym troszkę pojeździć, bo wcześniej też miał tak, że nieraz tam potrafił chodzić w miarę, ale nie aż tak pięknie jak teraz, więc raczej obstawiam, że było to. Ale teraz pięknie równo chodzi, nie gaśnie sam. Miejmy nadzieję, że będzie ok. Źle wpisałem kod i trzeba poczekać teraz, żeby kod wpisać. Mamy kod, ale coś źle kliknąłem. Dobra, czyli no dam znać tam później we vlogu pewnie, czy wszystko jest ok z tym. O i teraz nawet stoi sobie tak równo to wszystko, nie czuję żadnych drgań. A wcześniej miał takie ten silnik tak lekko, gdzieś czułem jakby tak lekkie wypadania zapłonów miał. Tak było czuć nawet to na, na plecach. A teraz to siedzę, to słyszę silnik, ale go w ogóle nie czuję. Więc chyba to, to była ta niedokręcona masa tam przy cewkach powodem tego wszystkiego, ale mówię, przedwcześnie nigdy się nie cieszę. Niech samochód zrobi sto dwieście kilometrów jeszcze, to wtedy już będzie taka pewność. O. Troszkę się bawimy z tym tłumikiem w G T, co tak drży. Poprawiłem ten element, troszkę go odkręciłem i przekręciłem ten uchwyt i jest już lepiej, ale jeszcze drży. Ale już jest lepiej. Ten tłumik przenosi drgania. Nie wiem, czy sobie z tym poradzę, czy trzeba będzie gdzieś przespawywać, przerabiać go, no ale spróbujemy. Próbujemy przy sto sześćdziesiąt sześć naprawić tą zmieniarkę, bo tu w tej oryginalnej nie było kieszeni w ogóle. Zakupiona została druga, tylko płyta była odwrotnie włożona prawdopodobnie i nie chcę się teraz wyjąć. Próbuję wyjąć kieszeń i żeby wstawić ją tu. Bo już coś czyta, tylko tu trzeba zmasować, to widzę. I próbuję wyjąć samą kieszeń i włożymy tutaj. Już tu coś zaczęło chodzić. Ja to porozbierałem, bo to za grosze było kupione, więc nie szkoda. I zobaczymy, co się, co się stanie. Nie, no to nagraj, że idzie czas. I, i daj mi telefon. I płyty już działają. Na razie dźwięku nie ma, bo nie podłączyłem jeszcze audio wzmacniacza. Tylko na krótko podłączyłem samą zmieniarkę. Czas idzie, wysuwa się. I tak, ktoś włożył źle płyty. Bo teraz są tak, a były odwrotnie. Bo laser jest tak jakby Bo laser jest tam i ona powinna być tak, a była tak. Troszkę destrukcja, ale, ale ważne, że działa i zostanie oryginalna zmieniarka, która była w tym aucie. I jeszcze ten wzmacniacz teraz muszę przełożyć i odpalamy to i sprawdzamy, czy gra. O, i to jest teraz, wyjąłem to, które było w aucie. Ten wzmacniacz przekręcam, bo to jest wzmacniacz z tego auta. Tylko ja go kombinowaliśmy i zakręciłem wzmacniacz do tej zakupionej zmieniarki. No, nieważne, za dużo tu było zabawy. Więc go teraz przekręcam z powrotem na swoje miejsce i patrzymy, czy gra. Dobra, i mamy wszystko zmontowane. To teraz wlatuje do, do auta. Yy, jeszcze dla kogoś, kto ogląda ten filmik teraz, a może nie oglądał poprzednich. Yy, tu chodziło o to, że oryginalnie to było kupione tak. Yy, to było w aucie, tak jak teraz jest zmontowane. To było wszystko oryginalnie i właśnie nie było tej kieszeni. I została kupiona druga zmieniarka też z całym tym wszystkim, z tą obudową, osłoną. Tylko się nie chciała wyjąć ta, ta kieszeń. Dlatego, że były płyty źle włożone prawdopodobnie, no bo z tej już wychodzi ładnie. I wkładaliśmy całość też to. I ta kieszeń jak jeszcze była w środku w tym, co rozebrałem. I tak czy nie dało się wysunąć tej kieszeni normalnie guzikiem. Nie działało, cały czas była zakleszczona. I tak czytało tą płytę, nie czytało, a była źle włożona, dlatego jej nie czytało. I ciekawe, czy o to się zacięło, no ale teraz to już nieistotne, z tego już wychodzi. Montuję to teraz do auta. To tak poskręcam mniej więcej, bo to i tak już nic z tego nie będzie. Ale zostawimy to, bo może jakaś taśma się przydać czy coś. Przy takich samochodach już warto takie rzeczy chować. Dobra, i poskładane wszystko, zaraz to poskręcam do kupy. Włożone wszystko, wkładamy. No i włącz. O, wybiera płytę. Jak widać gra. O, tu jakiś wzmacniacz słyszę. Dobra, skręcane. O, tu jeszcze ta osłonka. I to poskręcać do kupy. I temat bagażnika zamknięty. Zrobione. Hmm. Czyli jakby ktoś miał taki problem, że jest zacięta, to powodem może być odwrotnie włożona płyta.
To gdzieś chłopak na forum podpowiedział, brat wyczytał, nie wiem czy stary post, czy napisał do niego, ale że przez to się może zacinać płyta i kiedyś teraz, jak już jesteśmy po naprawie, w jakiejś Lanci mieliśmy taki przypadek, też pamiętam, że właśnie ta zmieniarka się... Ktoś powkładał płyty odwrotnie, samochód został zakupiony i nie grało. No i włożyliśmy inne płyty, sugerując się tamtymi starymi. I nie grało, tylko tam się chyba wysuwała kieszeń, z tego co pamiętam. I gdzieś zerknęliśmy, odwróciliśmy płytę, zaczęło grać. No i, i ładnie skręcone wszystko, tak jak powinno być. I fajnie, bo można już zamknąć temat bagażnika, teraz tu posprzątać. Te oponki stąd trzeba wyjąć, ale już można sobie w bagażniku posprzątać, żeby było jak w klasyku. Jak na klasyka przystało. A to już tak z miesiąc, dwa leżało rozbebeszone, bo tak podchodziliśmy do tego kilka razy. Jak to praca przy klasykach. Przyszła chłodnica oleju do Lanci. Ciężko ją było dostać, ale się udało. Rozpakujemy. Zobaczymy, czy to taka. A to co jest? A to jest ta podstawa filtra oleju. Bo tam się leje, nie wiem czy mówiłem. W razie czego zamówiliśmy podstawę filtra oleju. I tu jest chłodniczka oleju. Nie będę teraz rozpakowywał, bo dzisiaj jej nie montujemy, żeby sobie leżała w tej folii. Ale widzę, że to jest to. Numer się zgadza, bo się udało odczytać numer. Tutaj z tamtej. Tak, i wygląda na suchą. Albo rozpakuję. Zawiniemy najwyżej, tak żeby była pewność, czy to jest ta i czy jest sucha. Dobra, no i jest sucha. Widać, że nie myta. Numer się zgadza z tamtą w aucie. O, jest suchutka. Fajnie właśnie, że nie myta, to widać, że sucha, bo umyta to mogłaby nie być szczelna. Ale ta widać jest ok, tu przewodów nie rozwijam, bo tu ten olej, żeby się trzymał. No wygląda fajnie. Ciężko to było dostać. Yy, nowej w ogóle nie było. Jedną używaną znaleźliśmy. O, N R F A jest. Dobra, rozpakowana. I jak będziemy montować, to pewnie coś nagram. Nie, no już
Okej.
Jesteśmy na najazdach. Bierzemy się za chłodniczkę oleju i tam się leje gdzieś olej z podstawy filtra oleju. Będziemy diagnozować. Zapomniałem dodać, że po wymianie tego oleju olej dalej się gdzieś tam lał z tej podstawy filtra, więc wzięliśmy się za dalsze prace z tym związane. I wyjąłem podstawę filtra oleju. Tu jest uszczelka. Tutaj dwa przewody od chłodniczki oleju. Od dołu. I tutaj była na tą śrubę, którą pokazywałem przed chwilą. Tutaj tą powierzchnię wyczyszczę. I przyczyną była ta uszczelka, jest twarda. Normalnie plastik się zrobił. Włożymy nową uszczelkę. I powinno być dobrze, bo tam wszystko ładnie wygląda, wszystkie powierzchnie są ok. A uszczelka jest no, całkowity plastik praktycznie. O, jak tak zrobię mocniej, to pęknie pewnie. O, jeszcze może nie plastik, ale... O, tutaj może mi się uda. W ogóle nie jestem w stanie jej ścisnąć. I jak widać jest płaska, nie okrągła. Więc tu gdzieś przepuszczała. Nie wiem w którym miejscu, bo to wszystko jest teraz zaolejone. Ale o, jak widać. A powinien być o-ring. O, a przykręcona jest na taką śrubę. Na klucz dwadzieścia cztery. Głęboki, ponieważ żeby tu, tu weszło. O, tak jak widać, jest praktycznie na płasko. No, no w filmie tego nie pokażę, ale o, tu jest praktycznie na równo. Ta stara. I chłodnica oleju też wyjęta. Ona tutaj się bardzo pociła gdzieś. Jest kupiona już druga. Oczywiście używana, ale cała ładna, sucha. Tylko ją włożymy. Najpierw sobie złożę podstawę filtra. Potem założę chłodnicę oleju. Żadnego zderzaka nie trzeba wyciągać. Wyszła tak, troszkę trzeba ją wymanewrować i wychodzi.
Tutaj tą, o, tą podstawę trzeba odkręcić. Ona jest tu na dwie śruby. Yy, gdzieś tutaj. O, te dwie. I jedna jest tam. O, ta. To od góry sobie długimi przedłużkami odkręciłem. Dobra. Ale najpierw składam podstawę filtra oleju. No i napotkaliśmy problem, to jest ta kupiona chłodniczka. Ja już tu ją wybrudziłem całą. I ta kupiona była z samochodu po uderzeniu najprawdopodobniej. I tu się wygiął ten przewód. O, to jest ten. Jak widać jest kąt dziewięćdziesiąt stopni. A tu jak widać jest skrzywiony. Ja już go próbowałem nagrzać takim palniczkiem domowym. Ale nic to nie daje, nie chcę tego uszkodzić. Trzeba to nagrzać dobrze palnikiem prawdziwym. I to naprostować, spróbować, żeby to, żeby to wyprostować. Bo nie wejdzie dlatego, że tu jak dociągnie się, to tu wadzi o pompę klimy. No i po prostu nie da się tego dociągnąć. Musi być w miarę równo. Tam deczko jakby było skrzywione, to, to ok, ale tu jest za duży ten kąt i nie da się po prostu tego zakręcić, nie da się tego tam wepchnąć. A znowu ten wąż jakbyśmy przekręcili z tej, ale tu jest właśnie pouszkadzany ten wąż. A tu jest ładnie taki suchy. Wiadomo, stary jest, ale jest suchy, nigdzie nie jest uszkodzony. Ewidentnie musiało być gdzieś uderzenie przodem samochodu i to się dogięło. No i teraz nie mogę tego zamontować z powrotem. Musimy to naprostować najpierw. No i mamy już w miarę naprostowany. Ten przewód na gorąco był prostowany, ale jest szczelny. Pryśnięty na czarno, żeby to w miarę tam wyglądało, żeby nie rdzewiało tak szybko. I teraz dobieramy tu uszczelki. O, i tak jak widać, no nie jest tak jak w tamtej, ale no nic więcej tu się nie wymyśli. Naprostowane jest, szczelne jest. Dobieramy tu uszczelki, czyścimy to wszystko i wkładamy ją do auta. No i na razie jest ok, nie leje się. Wcześniej tutaj stróżka płynęła aż po tym wszystkim. To jest jeszcze mokre z poprzedniego oleju, ubrudzone i stróżka płynęła tu, po tej podstawie i tutaj się skraplała i tu na rogu tego sobie kapało. Teraz samochód pochodził odpalony z dziesięć minut. Przejechaliśmy kawałek i jest w takim stanie jak teraz. To jeszcze, tak jak mówię, wszystko jest mokre od oleju poprzedniego. Jak się lało, zaraz to wymyję. Ale stróżka już nie leci. Tutaj ewidentnie potem leciała stróżka.